W dzisiejszym odcinku Kryptoogłoszeń poinformujemy Was o świątecznym konkursie od Synapse. Wspomnimy o starcie strony internetowej XCAD służącej do generowania kodów oraz opowiemy o kolejnym kroku naprzód zrobionym przez Tenset. Witam Was serdecznie na kanale Kryptoogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza, tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty, a my tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy! Flow uruchamia wersję beta swojego Archive Node. Archive Node jeszcze bardziej poprawi dostępność danych Flow, dając dostęp do danych stanu wykonania od początku bieżącego skoordynowanego procesu aktualizacji sieci do ostatniego bloku. Scale3 uruchamia kolejne bezpłatne narzędzie do kontroli węzłów dla operatorów węzłów na Aptos. Do Twittera został załączony instruktaż dotyczący korzystania z Aptos Node Checker. Link do wspomnianego artykułu znajdziecie w opisie filmu. Staking reprezentuje nową erę bezpieczeństwa kryptoekonomicznego dla sieci Chainlink. Stawiając tokeny Link, możesz pomóc zwiększyć gwarancję bezpieczeństwa usług Oracle i zdobyć w zamian nagrody. Nie da się ukryć, że święta nadchodzą wielkimi krokami. Z tej okazji Synapse Network przygotowało dla swojej społeczności świąteczny konkurs. Konkurs wymaga dość dużej kreatywności, a mianowicie należy stworzyć kartkę świąteczną. Konkurs potrwa do 22 grudnia do godziny 20 czasu polskiego. Synapse planuje wyłonić trzech zwycięzców konkursu. Każdy zwycięzca otrzyma po $50. Cabal Foundation ogłasza, że Khosmium, czyli gra typu AAA łącząca elementy MOBA, RPG i RTS, wybrała sieć Hedera jako swoje DLT. Wybór sieci Hedera ma na celu poprawę wrażeń z gry i zapewnić moc użytkownikowi końcowemu. Lava Network oferuje teraz RPC dla Juno. Juno jest zdecentralizowaną, publiczną siecią bez uprawnień dla międzyłańcuchowych, inteligentnych kontraktów. Lava pomoże programistom Juno w dalszej decentralizacji aplikacji. XCAD informuje, że strona internetowa do generowania kodów dostępu została uruchomiona z racji przygotowania się do uruchomienia fan tokenów. XCAD informuje, że codziennie będzie udostępniała ograniczoną ilość kodów, która będzie się zwiększać wraz z wprowadzeniem kolejnych fan tokenów. Coin98 jest już dostępny w sieci Evmos. Takie rozwiązanie umożliwi użytkownikom płynne przejście między ekosystemem Ethereum a Cosmos. Aby uzyskać dostęp do sieci Evmos, należy zaktualizować aplikację Coin98. Sklep Kanga jest już dostępny. Zachęcamy do dokonania zakupu prezentów, które uszczęśliwią każdego fana kryptowalut. LiquidFactory ogłasza zakończenie z sukcesem zbiórki w wysokości 1,25 miliona dolarów. Zbiórka została przeprowadzona we współpracy z KuCoin Labs oraz Republic Capital. Zebrane fundusze wesprą wizję LiquidFactory dotyczącą odblokowywania płynności dla DeFi, GameFi i NFT.
Celuvplay to projekt łączący świat za pośrednictwem Webtoons i NFT na sieci Polygon. Użytkownicy będą mogli poznać świat dzięki NFT opartemu na Webtoons, Nerdy Mode, systemom wydobywczym i różnorodnym wydarzeniom. MetaShotter osiągnął kolejny kamień milowy. 7 milionów tokenów MHUNT zostało łącznie przekazanych na staking. Przekazane tokeny MHUNT umożliwiają zarobek w wysokości 61% APY. Dodatkowo użytkownicy mogą zdobyć tokeny NFT jako nagrody oraz uzyskać wpis na whitelistę dotyczącą zakupu landów oraz wiele więcej. Jeśli brakuje Wam informacji przed czwartkowym IO projektu CreoEngine na Kanga Exchange, zapraszamy do zapoznania się z AMA przeprowadzonym na kanale wspomnianego projektu w serwisie Telegram. Link do Telegrama CreoEngine znajdziecie w opisie filmu. Binance informuje o usunięciu tokenów ACA z Binance Margin, Cross Margin i Isolate Margin. Pozostały usunięte również inne tokeny. Listę wszystkich usuniętych tokenów znajdziecie w artykule załączonym do tweeta. Tenset robi ogromny krok naprzód, aby wzmocnić swoją markę i znacznie rozszerzyć zasięg nowych usług. Kluczowe wiadomości strategiczne będą udostępniane przez Tenset codziennie przez ponad 45 dni. Rozpoczęła się aktualizacja Lido na Solanie V2. Zakończenie aktualizacji jest planowane na 8 grudnia. W związku z aktualizacją ST-Sol Unstaking i dystrybucja nagród będą przez chwilę niedostępne. Pamiętaj, że nadal możesz przekazywać na staking swoje tokeny oraz używać swojego ST-Sol na całej Solanie. W dniu 5 grudnia trudność wydobycia bitcoina spadła o 7,32%. Jest to największa dolna korekta w 2022 roku. Na dany moment trudność wydobycia pierwszej kryptowaluty znajduje się na poziomie 34,24 bilionów i na pewno utrzyma się w nim przez następne 2 tygodnie lub przez kolejne 2016 bloków. Osoby zajmujące się miningiem bitcoina mogą pozwolić sobie na chwilę oddechu. Wszystko za sprawą wspomnianej korekty trudności. Górnicy bitcoina mają ułatwione zadanie, jeśli chodzi o wydobycie nowego bloku. Spadek trudności wydobycia nowego bloku na sieci BTC jest nowym rekordem. Przed nastąpieniem redukcji o 7,32% do poziomu 34,24 bilionów. Wskaźnik przedstawiający trudność sieci miał swoje ATH i pokazywał 36,95 bilionów. Satoshi Nakamoto, czyli anonimowy twórca, opracował i wdrożył cel zmiany trudności, który zmienia się okresowo średnio co 2 tygodnie lub co 2016 bloków. Co więcej, przeciętny czas wydobycia nowego bloku utrzymuje się na stałym poziomie i wynosi około 10 minut. Statystyki informują nas o tym, że przed wysokością bloku 766 080 średni czas bloku wynosił około 10 minut 48 sekund. Oznacza to, że spodziewano się znacznego zmniejszenia trudności przed zmianą. Nie gaśnie pożar, jaki wybuchł po upadku FTX. Każdego dnia pojawiają się nowe fakty, a słowne przepychanki w tej batalii stały się już chlebem powszednim. CEO Binance CZ zaprzeczył twierdzeniom, jakoby przyczynił się do upadku giełdy FTX. Warto zauważyć, że FTX zostało dotknięte kryzysem płynności chwilę po tym, jak założyciel Binance oświadczył, że giełda likwiduje wszystkie swoje tokeny FTT.
Według CEO Binance nie należy go obwiniać za upadek, ale zauważył, że założyciel FTX Sam Bankman-Fried zorganizował cały kryzys. W jednym ze swoich ostatnich tweetów nazwał SBF jednym z największych oszustów w historii. CZ twierdzi, że SBF planował zaprezentować się jako bohater upadku giełdy. Dodał również, że założyciel FTX popełnił wiele błędów. SBF utrwalił narrację przedstawiającą CZ i innych ludzi jako tych złych. Kluczowe znaczenie miało utrzymanie narracji, że to SBF jest bohaterem. CZ określił SBF-a mianem mistrza manipulacji, jeśli chodzi o media i kluczowych liderów opinii publicznej. Warto zauważyć, że po upadku FTX SBF wyruszył w trasę medialną, próbując wyjaśnić, co się stało. Początkowo wykorzystywał Twittera do wyjaśnienia kryzysu. SBF przyznał, że jego zespół prawny nie przyjął z zadowoleniem jego publicznych postów i opinii. 360 tysięcy dolarów będzie musiała zapłacić kryptowalutowa giełda Kraken za złamanie sankcji nałożonych przez USA na Iran. Konflikt na linii obu wspomnianych państw był głośnym tematem w ostatnim czasie w mediach anglojęzycznych, głównie za sprawą niedawnego meczu piłkarskiego w ramach Mistrzostw Świata w Katarze. Ostatecznie Stany Zjednoczone zakończyły spotkanie skromnym wynikiem 1-0, ale jeszcze przed widowiskiem pojawiły się w przestrzeni publicznej liczne obawy o napiętą atmosferę i potencjalne awantury. Zgodnie z oświadczeniem dyrektora Skarbu USA, kryptowalutowa giełda Kraken zgodziła się na zapłatę 362 tysięcy dolarów w celu uregulowania roszczeń za naruszenie sankcji nałożonych przez Stany Zjednoczone na Iran. Według Biura Kontroli Aktywów Zagranicznych Departamentu Skarbu USA, giełda Kraken naruszyła sankcje USA, umożliwiając irańskim użytkownikom przeprowadzenie transakcji, których łączna wartość wynosiła w sumie ponad 1,68 miliona dolarów w okresie od października 2015 do czerwca 2019. We wspomnianym okresie platforma przetworzyła ponad 826 transakcji, które mieściły się w ramach naruszenia ustalonych ograniczeń. Warto wspomnieć, że co prawda Kraken skutecznie uniemożliwiał tworzenie kont w jurysdykcji objętej sankcjami, to jednak nigdy nie wdrożył blokowania adresów IP w działaniach transakcyjnych na swojej platformie. Właśnie to prawdopodobnie doprowadziło do stanu rzeczy, w którym giełda musi zapłacić teraz gigantyczną karę finansową. Coca-Cola wprowadza zestaw NFT FIFA oparty na mapach cieplnych. Coca-Cola planuje uwiecznić Puchar Świata FIFA na blockchainie za pomocą tokenów NFT. NFT stworzy i przehostuje platforma Crypto.com NFT. 10 tysięcy tokenów zostało wygenerowanych dzięki śledzeniu ruchów zawodników podczas meczów Mistrzostw Świata. Będą one dostępne dla fanów, którzy zarejestrują się na platformie Crypto.com NFT. Wspomniana firma powiedziała, że NFT są częścią jej zaangażowania w dostarczanie magicznych chwil fanom piłki nożnej podczas Mistrzostw Świata. Tokeny powstają przy użyciu map ciepła na podstawie wyników piłkarzy w meczach. Coca-Cola i Crypto.com połączyły w tym celu siły z cyfrowym artystą Jimung. Wcześniej stworzył on obraz sci-fi Tron Legacy Oblivion. W komunikacie nie ujawniono daty startu NFT Coca-Cola World Cup. Producent napojów powiedział jednak, że będzie on dostępny dla fanów piłki nożnej na całym świecie, którzy zarejestrują się na platformie Crypto.com NFT i stronie Coca-Cola Fanzone. FIFA nie odbiega od inicjatywy wydania NFT Mistrzostw Świata. Przed otwarciem Mistrzostw Świata uruchomiła platformę handlową NFT o nazwie FIFA Plus. Tam kibice z całego świata mogą kolekcjonować najlepsze momenty mistrzostw. FIFA ujawniła również 4 nowe gry blockchain po zerwaniu umowy z Electronic Arts. Po rozłamie FIFA zapowiedziała, że nadal będzie wydawać gry oddzielnie od Electronic Arts, a teraz organizacja w końcu ujawniła pewne plany. Przygotowuje się do wydania 4 nowych gier opartych na trwających Mistrzostwach Świata FIFA. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!